Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Redek, a dzisiaj zagramy sobie w grę pod tytułem Hunt the Night, czyli taką pixelartową grę z gatunku Action Adventure. No i zobaczymy, jak ta rozgrywka będzie nam przebiegać. Jak widzicie, grafika śliczna, pikselowa, więc coś, w co ja zawsze lubię się pobawić. No i ponoć gra ma być trochę utrzymana w mroczniejszych klimatach, no ale co to dokładnie oznacza, zobaczymy już w samej rozgrywce. Moi drodzy, jeśli wam się podoba, że czasami sprawdzamy sobie takie może mniej pamiętane gry, bo ta gra akurat z dwa tysiące, no w sumie rok temu wyszła tak naprawdę. Niemniej mam wrażenie, że bez może jakiegoś gigantycznego echa. Niemniej oceny całkiem pozytywne na Steamie, więc dlaczego by sobie nie sprawdzić? No i widzę polską wersję językową, co mnie trochę zaskoczyło w pierwszej chwili. Moi drodzy, rozpoczynamy rozgrywkę. Was zachęcam bardzo gorąco do tego, żebyście zostawili subskrypcję na kanale, więc zasubskrybujcie właśnie teraz. A ja właśnie teraz klikam w nową grę, w nową grę, slot pierwszy nowej gry. Tak, dlaczego by nie? Granie na kontrolerze i używanie słuchawek jest wysoce zalecane. Ja akurat jestem w obu tych kwestiach idealnie dograny, bo i na kontrolerze jestem, i na słuchawkach. Zobaczymy, czy faktycznie tak będzie. Dzień i noc przeplatają się w nieskończonym cyklu, w którym pomiędzy nimi przepływają miriady czasu. Cyklem dnia rządzi ludzkość, a nocy przerażające stworzenia. Mimo usilnych starań nadejście nocy zawsze zwiastuje śmierć ludzkości. Dziewiątej erze człowieka, daleko za zmierzchem, tylko dwie rzeczy trzymają ludzkość od całkowitej zagłady. Światło księżyca oraz stalkerzy. <laughs> Te stalkerzy mnie zaskoczyło trochę. Okej, stalkerzy są tutaj bardzo ważni dla, dlatego, żebyśmy jakoś mogli przetrwać. Gdyby nie było stalkerów na świecie, byłoby trudniej, jak się okazuje. Przynajmniej w tej grze. No i oczywiście zaczynamy od tego, że widzimy jakąś kobietę, która biegnie, już otrzymała ranę. Ciekawe, czy jakiś stalker za nią goni. Jeden z oddziałów czujnych wron został wezwany. Z każdego zakątka Medhramu zlatują się, by odzyskać to, co kiedyś było wielką fortecą Kruczego Brodu. Interesujące. Ona jest takim troszkę wojownikiem tutaj najwyraźniej. Była tego miejsca. Ciekawe, ja wciąż uważam to, że to stalkerzy to jest taki obecnie kojarzony bardzo konkretnie słowo, <laughs> więc może nie najlepszy wybór, chociaż kto wie, no jakby stalker oznacza też kogoś, kto się po prostu czai i jakby ściga kogoś trochę niczym hunter tak naprawdę, no ale ojojoj, ojojoj, Vesper tutaj chyba nie będzie zadowolona z tego, co za- zastała, bo wszyscy, ten, ten człowiek jeszcze oddycha, wydaje mi się, który jest tutaj przed nami, pod tym posągiem kruka. What the fuck? Już nie oddycha. On się teleportował? Pytanie brzmi, czy my jesteśmy w stanie tutaj sobie z nim poradzić. My teraz się teleportowaliśmy i zniknęliśmy. To też bardzo była scena walki, powiedziałbym, taka z kategorii nie wiem, co się wydarzyło.
A teraz ciemność, widzę ciemność. Ktoś kogoś chyba wzywa, jakieś elementy koloru zaczynają się pojawiać. Czy ten zwierzak zeżarł nas? Czy to w ogóle jest ta sama postać, która była przed chwilą? Nie jestem pewien, ale widzę, że możemy sobie pobiegać w tym miejscu. Okej. Mamy pistolet, pistolet i pistolet po prawej u góry. Świeczki się tutaj zaczynają palić. No, to miejsce nie wygląda zbyt dobrze. Vesper może używać swych mocy mroku, aby wykonać odskok, yy, unikając w ten sposób upadków i innych niebezpieczeństw. Naciśnij A, aby odskoczyć. Pochłania to energię mroku. Fioletowy pasek po lewej yy, górnej stronie ekranu. Faktycznie, ale ona się dosyć szybko regeneruje, szczerze mówiąc, więc nawet się nie za bardzo obawiam, że to jakiś problem. Z taką regeneracją to może w ogóle nie trzeba było jej mieć. Ok, X-em będziemy atakować. Możemy wyprowadzić serię trzech ataków. Puf, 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 puf. Ok, oni jeszcze żyją, czy, czy... Bo oni się tutaj próbują przesuwać. Nie, dobra, padli. Przestali się odzywać. Kwiatuszki piękne. Możemy też nacisnąć strzałkę do góry, aby użyć karmazynowej yy, róży. Ale my chyba w tym momencie mamy wszystko na full, więc niczego nie mamy do wyleczenia. Jest z kolei jakiś może zapis gry. Interakcja z kapliczkami wron regeneruje zdrowie, naboje i zapisuje postęp gry. Utrata wszystkich kropli krwi sprawi, że odrodzisz się właśnie tutaj. Dobra, zapiszmy grę. Jakby chcemy być bezpieczni w tej kwestii. Idziemy dalej. Pewnie jakiś bosik może nas czeka. Przesuń e, gałkę prawą do góry, aby przejść do trybu celowania i naciśnij R T, aby strzelić. Każda broń dystansowa zużywa określoną liczbę pocisków. Ok, mamy tam faktycznie sześć, sześć? Dobrze widzę? Tak, sześć pocisków po lewej obok paska mrocznej energii, więc e, przeładowujemy broń w ten sposób, że używając broni do walki wręcz. Ok, każde trzy trafienia odnawiam jeden pocisk. Dobra. Czyli co, robię tak, to sobie celuję i robię puf. Dobra, wystrzeliłem. Tutaj mogę przeskoczyć sobie teraz szybko. Ale musiałbym trafić, żeby zregenerować. Nie wystarczy mi po prostu, wiecie. Nie wystarczy mi po prostu sobie pomachać bronią, to faktycznie musi nastąpić regeneracja. Pyk. Tutaj sobie przejdziemy. Chyba nam się udało w dobre miejsce pójść. Dobra, straciliśmy dwa naboje, ale to pewnie odzyskamy. Jest cisza, więc czuję, że będzie boss. No tak jest. O, to nie jest boss do końca. Dobra, zrobimy sobie unik. Strzelimy sobie w to. A, nie możemy. Dobra. Chyba musimy najpierw pokonać jego malu-, malusieńkich koleżków. Shit. Dobra, oko się otwiera. Chyba musimy je całkiem zmusić do otwarcia. Shit, oni tak się wy-, wygenerowali idealnie naraz. Na nas, chciałem powiedzieć. A, chyba się poddało. Stwierdziło, że to bez sensu walczyć, skoro on tak potrafi mieczem machać. No, i dało mi spokój. Chodzimy przez kolejne drzwi. Myślałem, że z tym okiem powalczymy, bo tutaj nie jest naj-, najpiękniej w tym momencie. Jakieś posągi ukryte w ciemnościach. Gdzieś pod nami prawdopodobnie zalegające. I mnóstwo oczu nieprzyjemnie patrzących na wszystkie kierunki. To raczej nie wytwarza przyjemnej atmosfery, ale nasza postać takim krokiem trochę jakby skaczącym wręcz udała się do przodu.
Tak to trochę wyglądało, jakby sobie podskakiwała z nogi na nogę. Piękny witraż. Mam nadzieję, że się nie rozwali. Mam dziwne wrażenie, że my go rozwalimy zaraz. Okej, my posąg na razie próbujemy rozwalić. Całkiem był wytrzymały, muszę przyznać. My też mieczem próbujemy go nadkruszyć. To się udało poniekąd. Ale nie bez kosztów własnych! Halo! Zeżarło mnie to! Plama mnie zeżarła. Taki chyba nie był plan, tak mi się wydaje. Chyba że był. To gratulacje w takim wypadku. Cofniemy się do tego, do tej figurki wcześniejszej. Może tylko piórko jakieś zostało. I wunsz, który był przez chwilę. Dużo obrazów jest tam pokazywanych, mało wyjaśnień, czemu mają one służyć. Piórko bardzo długo zalega na ekranie też. No dobra, no to co? To znaczy, że wpadliśmy... O, jesteśmy na początku tutaj, na etapie startowym, okej. Piórko jest przed nami faktycznie. Ten teren został mocno poniszczony. Wszyscy strażnicy, oj, to chyba są strażnicy, zostali pokonani. No a my jesteśmy tutaj u wejściu do tego miejsca i mamy piórko. Main menu jest teraz dostępne. Możesz tam położyć broń, kamienie księżycowe, moce mroku i stroje. Użyj zakładki pióra, aby przeczytać zebrane zaklęte pióra. Okej, tu jest właśnie takie jedno pióro. Bezimienny terror. Proszę bardzo, to jest nasza postać, jak rozumiem. Chociaż tak, no chyba tak, nie? To jest nasza postać właśnie. Vesper się chyba nazywała. Moce mroku nie mamy żadnych, kamieni księżycowych nie mamy żadnych. Strój mamy, strój Vesper po prostu. Zyskała pseudonim Blady Kot za sprawą swojej zwinności i szybkiego refleksu. W zamian za doskonałą ochronę ten strój umożliwia jej swobodniejsze poruszanie się. To nie w zamian, tylko chyba że nie ma doskonałej ochrony, to wtedy okej. Obietnica, ulubiony miecz Vesper, podarowany jej przez matkę, zanim zniknęła dwadzieścia pięć lat temu. Krawędź zachowuje ostrość mimo wieku. No proszę bardzo. Mamy nocne wycie, to jest nasza broń, piętnaście pocisków, to jakieś są możliwości rozwoju tej broni, jak mniemam. Przedmioty fabularne, opcje, jasne, status, bezimienny terror. Jest coś dziwnego pośród te horrorów zamieszkujących to miejsce, jakby większe, szybsze i z niepokojącą inteligencją. E, Okej. Bez żadnego ostrzeżenia moc obudziła się w głębi twierdzy, ujrzeliśmy w ciemności te ostre, jaskrawo czerwonawe kły. Czyli to jest taki po prostu dziennik, który nam będzie mówił o tych przeciwnikach, potworach i tak dalej. Okej. Czy my tu coś mamy do zabrania jeszcze? Czy z tym kolesiem można pogadać? Nie. No trudno w takim razie. Vesper może też rzucać granaty w kierunku, w którym celuje, naciskając L T. Ich ilość jest ograniczona i może być uzupełniona przez dotknięcie kapliczki wron. Czyli, że robię tak i mam na L T, ale te granaty chyba pewnie są te trzy, które mam u góry zaznaczone. Hmm.
Wybaczcie, trzeba było się napić. I generalnie odzyskujemy je używając kapliczki. Czyli na przykład rzucam sobie granat. Nie jest taki do końca wybuchowy. Tutaj mogę użyć kapliczki, odzyskuję hapeki, odzyskuję też granaty. Okej. I jestem generalnie gotowy do czegokolwiek, co ma na mnie czekać. To są wielkie drzwi, które chyba nie dam rady otworzyć. Wszystko porozwalane i dwa przejścia. Pójdźmy tym, które jest na lewo pierwsze. O, jedne drzwi wyglądają inaczej niż reszta. O, tutaj jeszcze przeciwnicy. Zły guzik. Unikniemy sobie. Dobra, pokonanie. Oni nie są problemem na razie. O, co to było? A nie, to my, tylko nasz taki jakby cień z tyłu. Okej, kamień księżycowy. Nie zdążyliśmy nawet przeczytać, co robi. Obrażenia nocnego wycia na strzał plus trzy. Wykrycie glifu ogara pozwala stalkerom nasycić amunicję ich nocnego wycia. Nie wiem, co to znaczy, ale nie mam do końca innego żadnego kamienia, więc równie dobrze mogę użyć i ten. Tutaj problemu nie było. Po tej drabince nie wyjdziemy. Chyba wszystko mamy. Chyba możemy stąd pójść i wejść do tego drugiego e, niebezpiecznego miejsca. Chociaż tu jeszcze są drzwi po lewej. Zerknijmy. Nic tutaj nie ma. Łóżko, jest jedna skrzynka tam. Więc sobie ją otworzymy. Ej, nowy mieczyk się pojawił, ale może najpierw pokonajmy tego potworka. Patrzcie, jak nas, kurczę, oszukał. I zobaczmy teraz, mamy nowy miecz. Czy ten miecz jest warto już wymienić? Bo <clears throat> to jest obrażenia dziesięć, ten ma dwadzieścia pięć. No, no to chyba warto. O, on jest dużo wolniejszy. <clears throat> No to to jest problemem. Ja tak do końca nie jestem pewien, czy ja chcę wolniejszy miecz, czy wolę jednak szybki. Bo to jest zdążę kilkanaście razy walnąć po dziesięć, a tam tylko raz za dwadzieścia pięć. No ale z drugiej strony fajnie by było sprawdzić, tylko że chyba nie w walce mogę zmieniać broń. To mi się wydaje, że w walce jednak to jest niemożliwe. Uuu, zaraz, zaraz, to, to ja tak się trochę boję. Pyk, pyk. Dobra, udało się go pokonać, odzyskać od razu amunicję chyba. Wejdźmy do tego przeklętego pokoju. Nic dobrego tu nie może być, tego jestem przekonany, ale... No, Jesus. Nie ma, nie ma co. Czy to oko możemy rozwalić? Jestem ranny. Zostałem pozbawiony pióra i prawdopodobnie wkrótce umrę. Ukryłem dla ciebie jedną z naszych relikwii, stalkerze. Znajdź ją i pozbądź się tych potworów raz na zawsze. Kluczem jest popiersie. Idź teraz i znajdź oko nocy. Ja tam widziałem popiersie. Wait, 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 co? Jestem ranny. To jest to samo. A, to po prostu jest taka informacja, żebyśmy nie przegapili tego tekstu, jak już go, jak już w pokoju jesteśmy. Kluczem jest popiersie. No jest. Ku pamięci Laury Defoe, dzielnej stalkerki nosicielki płaszcza z piór. Podczas szóstej ery ludzkości. W popiersiu brakuje oka. Interesujące. Tylko że skąd my mamy oko wziąć?
No i czy my mamy jakieś na przykład przedmioty, które nam na to mogą pozwolić? Nie mamy żadnego oka dodatkowego. Raczej. Więc może znajdziemy gdzieś wśród y, innych stworów takie oko. A może na przykład u bossa. Bo tak mi się wydaje, że tutaj będzie jakiś przeciwnik. A, dobra, na razie to są zwykli koleżkowie. O, jeden mnie nawet walnął. Wow! Wow, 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 wow. Zaraz, tak się celuje z pistoletu. Dobra. Jeszcze jedno, jeszcze jeden strzał, okej. Shit. Trochę hapeków. O, utonąłem! Jak to? Znowu od razu skoczyłem. Nie zdążyłem nawet niczego zrobić, a od razu byłem w wodzie. Pyk. A teraz mogę się uleczyć przecież, zapomniałem. Ale mam przecież te całe płatki róż, czy tam... A, leczyłem się akurat, tak nie wolno robić. Dobra, próbujmy tak, granat. Cholernik, dobra, polowanie nie powiodło się. I sądziłem, że tyle obrażeń mi zada. Damn. Dobra, czy gdzieś oko możemy znaleźć? Bo to mnie teraz zastanawia. Bo my poszliśmy tym lewym wejściem, a jest jeszcze prawe. No właśnie, po prawej jest kompletnie inaczej. Strzelimy sobie raz tutaj, żeby pozbyć się latającego przeciwnika. Dobra. Może to oko tutaj gdzieś znajdziemy i potem będzie łatwiej walczyć z tamtym przeciwnikiem. Chociaż tak szczerze mówiąc, to ja tam mocno zawaliłem akurat tę walkę. O! Nie, myślałem, że coś wypadło, ale nie. To jednak nic takiego nie, nie wypadło. Uch, coś, coś tam za oknem przeleciało. Proszę bardzo. What the fuck, dude? Wow, nie! Dobrze, że uniknąłem ataku, nie? O, zobaczmy, a jakbym szedł dołem, to mi tutaj grozi? To pokon- tego pokonamy strzelając do niego. Tam są jakieś beczuszki. Jakieś tajemne przejście? Nie, nie ma. Myślałem, że może coś takiego się znajdzie. Nigdy nie wiadomo. Beczki rozwalić można. A to jest tutaj taki pyk, dwa strzały. Dobra, żeby nie wpaść do wody. Dobra. Skurkowańcy. Czasami, czasami atakują tak... Niby to jest banalne ich uniknąć, ale czasami po prostu jest się w animacji i, i jakby nagle się robi strasznie trudne. Uu, unik. Raz, dwa. A akurat ładnie nam to wyszło, szczerze mówiąc. Dobra, ci, którzy strzelają na dystans, nie są aż tak potężni. Znaczy, tam jest skrzynka w ogóle. To muszę jednak wyjść do góry. Dobra, wrócimy się w takim wypadku. To powinno być jakimś wielkim problemem. O! Pocisk z powietrza odleciał, ale nic nam nie zrobił na szczęście. Dobra. Tutaj sobie przejdziemy, zobaczmy, czy tu jakiś przeciwnik był.
No, jak to? Dobra, leczymy się, leczymy się płatkami róży, nie ma co. Fuck, musimy przodować. Dobra, pyk. A, tam nie mogę strzelić. Dobra, to się udało dużo łatwiej niż wcześniej. Też to sensowniej zrobiliśmy. Tą trójeczkę po prostu pokonamy. I możemy otworzyć... Co my tu mamy ciekawego? Rozpruwacze. Co to jest? Obrażenia plus dziesięć. Skomplikowane mechanizmy. Będą w stanie wystrzelić ostre pióra wron. Jak to działa? Eh, całkiem fajnie. Mi się podoba, więc chodźmy. Używając tej broni na razie, zobaczymy. Chociaż nie, nie widzę jakby wielkiej, gigantycznej różnicy między tą bronią a tym, czego używaliśmy wcześniej. Możesz przejść przez wyrwy Noctilium, aby naładować swoje pociski i energię mroku. Okej. Okay. Trzeba uważać, bo fajnie, że mam te... W sumie to przyjemniejszy jest ten atak jednak, więc zatrzymamy tę broń. I co na niej? Okay. Pyk, pyk, a! Fuck. Dobra, uleczmy się jednak, bo trochę się tutaj niebezpiecznie zrobiło. Pyk. Włócznia myśliwska, kolejna broń. Boże, ale my broni dostajemy. Początek gry, a my już mamy co najmniej kilkanaście. Jak włócznia myśliwska działa z kolei? No, jest zasięgowa to na pewno, ale akurat nie w tym momencie coś sobie mi się podobało. Rozpruwacze jak na razie są na moim personalnym topie. Więc zobaczmy, jak to się potoczy dalej. Czy się utrzymają na tej pozycji. Mają w miarę niezły zasięg i są też trochę A O E bardziej, więc jakby to jest coś, co mi się podoba. Dobra, jest kolejny save, co ciekawe. Prawda, ja tego oka dalej nie znalazłem i to mnie troszkę martwi. Tutaj raczej do góry nie wyskoczymy. Ale możemy sobie bramę odblokować. Proszę bardzo, tylko że to jedna z dwóch, jeden z dwóch przełączników. Więc musimy jeszcze drugi odpalić. Pewnie po drugiej tam stronie w ogóle będzie. Albo, albo tu. Albo po prostu tu. To są trzy przełączniki. Wow, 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 wow. Dobra, to był troszkę... To był troszkę przypadek. Raz, dwa. Dobra, pyk, pyk. Ten pokonany. Ten jest jakiś taki lśniący. Nie, on chyba jest normalny, ale... Ej, dobra, przestań płonąć. Właśnie tak, bo coś mi... Za długo to trwało. Pyk. Nie. I chyba po kolei może najpierw tak, bo się włączył, aktywował, potem pewnie ten. I na końcu środkowy. Możemy iść dalej dzięki temu. Lepiej sprawdzić zawsze, bo zaraz się okaże, że koleś tak naprawdę żyje. Dobra, oko nocy zdobyte czy coś tam.
Co to w ogóle jest? Czy to jest moc mroku? Nie. Czy to jest kamień księżycowy? Nie. To co my zdobyliśmy? Strój? Nie. Co, co myśmy zdobyli? W tym momencie. O, oko nocy. Oko nocy! Zaraz! Przecież to jest to, czego szukaliśmy. Ja w pierwszej chwili nie ogarnąłem, ale my szukaliśmy tego, żeby móc tam e, w tym posągu to ogarnąć. Tutaj po drugiej stronie. To nam otwiera bramę wyżej, ale ja się chcę wrócić teraz. Ja się chcę wrócić, bo chcę to oko ogarnąć. Pytanie brzmi, czy się przeciwnicy zrespią. Niestety tak. Ale w sumie mogę chyba po prostu, chciałem powiedzieć po prostu przebiec obok, ale to nie jest aż tak proste. Pyk, pyk, pyk. Użyjmy sobie leczonka. Odzyskajmy wszystkie moce. Unik. Pyk. Całkiem nieźle poszło. Tylko, że... Okej, trzeba tutaj przeskoczyć. Zgarnąć sobie to i wyjść na zewnątrz. Zaraz, oni się wszyscy respią za każdym razem. Ja mogę po prostu spróbować przebiec, ignorując wszystko i wszystkich. Powinno być nie takie bardzo skomplikowane, ale wiecie, tak trochę patrzę, że tutaj się dostaje jeszcze jakąś walutę. Cholera wie, czy zaraz mi się fuck do czegoś nie przyda. Tu wróciłem! Strasznie mnie cofnęło. Myślałem, że przynajmniej ten sam pokój będę miał zachowany. Ale nie. Zapominam też o tym, że mam cały czas granaty. Chociaż one nie są jakieś wybitne, szczerze mówiąc. Dobra, pyk, pyk, pyk. A niektórzy tutaj pozostali martwi już. To w ogóle też bardzo dziwne. Pyk, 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 pyk. Ja kompletnie się do wyjścia tutaj próbuję przedostać i na tą drugą stronę wejdziemy, bo tam było to oko, nie? Tutaj było to oko. Jeśli dobrze pamiętam. Proszę bardzo. Użyłeś oka nocy. Fenomenalnie. Otworzyły się drzwiczki i co tu ciekawego znajdziemy? Znajdziemy skrzyneczkę, a w niej purysta. Ale purysta jest właśnie taką bronią. Okej, obrażenia czterdzieści. Czy to się jakoś używa? Bo jakby mamy oczywiście możliwość strzelania w ten sposób, ale czy możemy zmienić jakoś broń? Okej, odzyskałem H P ki, wiadomo. Nie wiem jak, jak, jak się zmieni... A nie, zaraz. Chyba trzeci strzał jest teraz właśnie z tej broni. Zobaczmy, jak ta broń wygląda w takim razie. Puf. A, to jest taki shotgun bardziej, okej. Okay. Pyk. Dobra, fajnie. Zyskaliśmy dodatkową brońkę, więc to jest spoko. Mam jakieś informacje na temat mapy, to mnie ciekawi. Nie mam, nie mam amunicji, okej. Może teraz? A to wymaga dużo naboi, kurczę. To nie ma co. To nie jest takie hop siup. Jest tutaj gdzieś jakieś... Nie, nie, nie! Fuck! Nie mam full H P. Zły pomysł tutaj było przyjść. Jeszcze wrzuciłem od razu ten.
Dobra, niech oni podejdą wszyscy. Unik. Dobra, w sumie nie muszę za każdym razem celować tak naprawdę z tej broni. Ale to jest też bardzo ciekawe, że nie, nie mogę jej też za bardzo zmienić. O, jak się ładnie ustalili. A, tylko że ja też przy okazji nie umiem atakować najwyraźniej. No. A dobra, wiem jak się zmienia już broń. Jest to jednak manualna decyzja. Fuck, mamy bardzo mało życia. Czy ten skurczybyk atakuje z dystansu, to mi się bardzo mało podoba. A, tam jeszcze był ktoś. Dobra. No, udało nam się pokonać. I oko się uspokoiło. Możemy wyjść albo zapisać grę przynajmniej. Bo to jest coś, co jest dla mnie ważne. Może po wyjściu tutaj przez te drzwi będzie zapis. Nie, będzie pióro za to. Okej, okay, płatki nadziei zdobyliśmy. Gdzie te pióra, te pióra gdzieś można było... O, tutaj. Wszystko wskazuje na to, że w pobliżu spoczywa Isaac Steelguard, posiadacz zniszczenia. Czuję mroczną siłę bijącą z jego zwłoka, jednak jest tu coś innego. Mały cud, który zwrócił moją uwagę. Kwiaty Lilith, rozrzucone po zapomnianych podwórzach Kruczego Brodu, jak odbicia gwiazdozbiorów pod rozgwieżdżonym niebem. Te kwiaty potrafią przekształcić ciemność w jasność. To stanowi potężny mechanizm obronny przed stworzeniami nocy. Po trafieniu ich płatki rozsypują się dookoła i świecą jeszcze jaśniej. Możemy to wykorzystać na naszą korzyść. Przedstawione w pismach i na sztandarach nie oddają rzetelnie zimnego i melancholijnego piękna ich przyćmienionego światła. Jakże piękne miejsce na śmierć. A. Eee. Wolę je wszystkie klikać, bo zaraz się okaże, że... Um, ale jak my tam mamy przeskoczyć niby teraz? Nie wydaje mi się, że się da w ogóle tam przeskoczyć. O kurczątko. Hmm. Chyba, że możemy spaść w ten sposób. Nie. Jedyne co... No mamy full H P, ale no my tam się nie dostaniemy w takim razie. Nie mamy tak dalekiego skoku, żeby móc to zrobić. Możemy dostać się tu i to jest max. Tam dalej to już nie, po prostu nie ma jak przejść. Dobra, w takim przypadku musimy wrócić do tego... O wait, my tutaj nie możemy się cofnąć. Czyli my musimy tutaj przejść, choćby nie wiem co.
To nam zabiera życie? Nie, to po prostu taki czerwony kolor miało. O, no i proszę bardzo. No i właśnie to mnie zastanawia, bo tutaj jakby przeskoczyć to jest jakiś minimalny problem, ale... Ale to jak tutaj się przedostać na drugą stronę? Mogę potem chodzić. Wow! To jest dopiero niebezpieczne. I zrzucił nas w tą przepaść znowu. Co za cholernik. A przynajmniej tym razem wylądowaliśmy w troszkę innym miejscu niż wcześniej. Spadając. Jakiejś księdze, może obok tego właśnie Isaaca Stilgarda? Pogrążyliśmy się w mroku pod światłem naszych latarek. Ale te stworzenia nie znają ognia, nie potrzebują go, po prostu przyjmują zmiany. Dostosuj się lub zgiń, to niemożliwe zadanie, jeśli mamy podążać za pochodnią jak ćmy za płomieniem. Musimy poświęcić to, co czyni nas słabymi bez względu na cenę. To brzmi, jakby koleś jakieś kurde mroczne nauki przyjął. Ale nam się kryształek tam pojawił. Nie do końca wiem też, gdzie, gdzie jesteśmy tak w stu procentach. Nie mamy żadnej mapy. Więc musimy po prostu ufać naszemu, naszej intuicji. Że tutaj, gdzie idziemy... Uuu, my stąd weszliśmy. Okej, to co jest po drugiej stronie w takim razie? To... Aaaa! Skok, nie, nie wytajmowaliśmy tego skoku bardzo zbyt dobrze. Jest piórko kolejne, więc sobie też zgarniemy. Moce mroku to twoje specjalne zdolności. Wyposaż jedną w nich w zakładce status i aktywuj, naciskając B. No dobra. Moc mroku. Um. A może ja muszę dopiero podnieść. To jest najwyraźniej moc mroku. Co my tu mamy? Co to daje? Widmowe ostrza. Obrażenia trzydzieści. Napędzane mroczną energię ostrza wibrują wokół użytkownika. Fajne, przyda się. Na pewno przyda. Czy to jest jakieś przejście? Nie. Dobra, to możemy w takim przypadku wrócić i podróżować dalej, starając się znaleźć... E, chyba teraz na prawo możemy już faktycznie full iść. Tak mi się wydaje. Mamy też save'ik. Moi drodzy, tak w skrócie, jak zwykle to zresztą mówię, wygląda Hunt the Night. Bardzo sympatyczna retro gierka z pikselowym artem. Faktycznie się w to przyjemnie gra i myślę, że godna polecenia propozycja dla ludzi, którzy lubią tego rodzaju rozgrywki. Takie action R P G można powiedzieć. Nie ma mapy. To mnie strasznie martwi w tej grze, bo coś czuję, że będę się bardzo łatwo w niej gubił, ale poza tym jak najbardziej myślę, że jest to godna propozycja dla tych z was, którzy chcą trochę może prostszej rozgrywki. Dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zasubskrybujcie kanał właśnie w tym momencie. To bardzo będzie dla mnie miłe i sympatyczne i fajne i będę wam bardzo wdzięczny. A my zobaczymy się, a właściwie usłyszymy już niedługo w kolejnym nagraniu. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Hej!